A panienka jest może stanu wolnego? Bo ja od niedawna tak.
Doprawdy? <laughs> Niemożliwe. Kto by wypuścił taką partię z rąk?
Oho, mamy komplet. Pora zaczynać. Ten skok to nie są żarty, więc jeśli ktoś z was się waha, ma wątpliwości, niech wyjdzie teraz, póki jeszcze może. Nasz cel to dom aukcyjny Borsodich, konkretnie skarbiec. Evelyn, wejdziesz przez wieżę, kiedy patrol skręci tu i spuścisz nam linę. Cała akcja nie może trwać dłużej niż 5 minut. To wystarczy?
Aż nadto.
Doskonale. Wchodzimy wszyscy do wieży. Stamtąd do domu aukcyjnego. W środku nie powinno być żadnej straży. Ale gdyby co, mamy Geralta. Potem w dół do skarbca. Kazimir wysadza drzwi. Wchodzimy, bierzemy łupy i ulatniamy się przez sekretne przejście. Tyle z mojej strony. Jakieś pytania?
Powinniśmy spodziewać się jakichś dodatkowych zabezpieczeń? Czy może pułapek?
Nic szczególnie groźnego. Tu, na parterze, jest sznur do dzwonu z wieży. Jeśli zabije na alarm, będziemy mieli kłopoty.
To co zrobić, żeby nie zadzwonił?
Nie ciągnąć za sznur. Tak jak mówiłem, dom aukcyjny będzie pusty. Nie spodziewam się kłopotów.
A sam skarbiec jest jakoś zabezpieczony?
Nawet jeśli to mieszanka saletry, kordytu i piorunianu rtęci załatwi sprawę.
Coś jeszcze?
Wszystko pięknie, ale co jeśli coś pójdzie nie tak?
Każdy jest zdany na siebie.
Tak po prostu?
W tym fachu nie ma miejsca na przyjaźń.
Dobra, bierzmy się do roboty. Chcę to mieć za sobą.
Spotkajmy się w bramie koło wieży, równo o północy. I upewnijcie się, że nikt was nie śledzi. Ja dam sygnał kucharzowi w garnizonie.
A co z maskami? Mam charakterystyczną gębę, więc...
Zajmę się tym. Ach, i jeszcze jedno. Jeśli ktoś z was doniesie strażom, wygada się przy piwie, zabije własnoręcznie.
Skoro boisz się, że ktoś zdradzi, to chodźmy wszyscy razem. Teraz.
Ktoś ma coś przeciwko? Potrzebuje więcej czasu? To chodźmy.
Możemy zaczynać. Świetnie, tylko jeden patrol. Twoja mikstura musiała zadziałać. Evelyn, gotowa?
Żartujesz? Pewnie, że tak.
3, 2, 1. Czysto. Jedziesz.
Cholerny ptaszysko. Znów wszystko obsrały. Co? Już jadą.
Kurwa, patrol!
Mamy minutę. Ruchy.
Ja pierdolę. Już lepiej było się wysadzić. Noż kurwa, w środku miało nikogo nie być!
Widać, mój informator się pomylił.
Tyle masz do powiedzenia? Mało brakowało, a skręciłabym kark.
Wiedziałaś, na co się piszesz. To nie czas na dyskusję.
Tak, nie czas. Ale podyskutujemy później. Możesz być pewien.
Będę do twojej dyspozycji. Skoro był jeden strażnik, może być ich tu więcej. Lepiej już teraz wyciągnij miecz.
Nie.
Że co?
Nie będę zabijał. Powiedziałem z góry.
Trudno. Zakładajcie maski i idziemy.
Na razie czysto. Odpukać.
Dobrze, ale i tak miejcie oczy dookoła głowy.
Ja mam. I już widzę parę rzeczy.
Za to podnieśmy cenę
Co? Co?
Straż! Straż!
No to kurwa klops.
Mówiłeś, że...
Wiem, co mówiłem. Na nich! Zanim zadzwonią na alarm.
O tak!
Łapcie go! Nie dajcie mu uciec!
Zamknęli się.
Szlak.
Zaraza.
Złóżcie broń! Nie macie szans!
Może i tak. Ale mamy zakładników.
Litości, panie.
Liczę do trzech i wchodzimy! Raz, dwa,
Jeszcze jeden krok, to zaczną ginąć ludzie!
Powoli. Dogadamy się jakoś. Czego chcecie w zamian za wypuszczenie zakładników?
Załatw nam trochę czasu, Geralt.
Mamy jedno żądanie. Odstąp od domu aukcyjnego.
Nie mogę tego zrobić.
Możesz, tylko nie chcesz. Ja za to mogę kogoś zabić.
Zróbcie, co każą! Błagam! Aaaa! Spokojnie. Nikomu nie może stać się krzywda.
Nic prostszego. Zabierz stąd swoich chłopców, to wszyscy będą żyli długo i szczęśliwie.
Powtarzam, to niemożliwe. Ale wierzę, że jakoś się dogadamy.
Wytłumaczę ci coś. Nie jesteśmy na bazarze. To nie są targi. Tu chodzi o ludzi.
Rozumiem, ale...
Nie ma żadnego ale. Liczę do trzech i poleje się krew. Raz.
Na litość bogów, zróbcie, co mówi! Nie dajesz mi wyboru.
Dwa.
Do ataku!
Jakieś ostatnie słowa? Zaraza. Gdyby nie ten wybuch, obeszłoby się bez walki.
Gdyby nie ten wybuch, nie weszlibyśmy do skarbca.
A gdzie Evelyn?
Zwiała. Tym lepiej. Mniej osób do podziału łupów. Chodźmy, zanim zlecą się posiłki.
Ależ pięknie łupło. Trochę głośno, prawda? Bo musiałem dodać więcej piorunianu rtęci, ale...
Nie interesuje mnie to. Nikogo to nie interesuje. Wchodzimy! Geralt, ty przodem.
Czemu ja?
Bo do tego cię wziąłem. Ruchy, nie mamy czasu!
Nie wiecie, z kim zadzieracie.
Przeciwnie, wiem aż za dobrze.
Ewald?
Witaj, braciszku. Kopelat.
No, niech mnie dunder świśnie.
No tak, powinienem był się domyślić. Te same oczy, identyczne podbródki i podłe charaktery. Pozostaje tylko pytanie, jaki tak naprawdę jest cel tego rodzinnego zjazdu.
Zemsta za zdradę, lata biedy, upokorzeń. To mi ojciec zapisał w testamencie dom aukcyjny, a Horst mnie oszukał, wydziedziczył.
Bo wszystko, co zarobiliśmy, przepuszczałeś na karty i dziwki. Ojciec tego nie widział, ale ja tak.
To cię nie usprawiedliwia, Horst, i nie uratuje ci życia.
Wy dwaj, stańcie po mojej stronie. Wybronię was przed Redańczykami. Dam, czego chcecie.
Desperacka próba przekupstwa po raz pierwszy, po raz drugi, trzeci. Cóż, nie ma chętnych.
I tak weźmiemy, co chcemy. Po tym, jak ci już wyrwiemy nogi z dupy.
Święte słowa! Na nich!
Geralt! Tnij! Tnij, skurwieńców! Trzymać się!
No chodź.
Chciałem to załatwić inaczej. Wykraść dokumenty, wyrzucić się na bruk. Wiesz, zemsta ponoć najlepiej smakuje na zimno. Ciekawe, czy na gorąco smakuje równie dobrze.
Błagam, miej litość dla brata. Zrobię wszystko.
Naprawdę? Wszystko?
Wszystko!
Przepisz na mnie wszystko, co masz. Wyjdź stąd, jak stoisz. W samym ubraniu.
Pozwól mi coś zabrać. Cokolwiek.
15 lat. W kanałach. Na żebrach. Jak zwierzę. I masz czelność prosić? Masz.
Zadowolony?
Nawet bardzo. A ty?
Nie. I nie będę, póki nie znajdę domu Maksymiliana Borsodiego. Mówiłeś, że jest w skarbcu.
Jest. O tam. Ale obawiam się, że go nie dostaniesz. W środku jest testament ojca. I to właśnie dzięki niemu zaginiony Ewald Borsodi przejmie rodzinny majątek. Proste, prawda?
A Geralt z Rivii, którego oszukałeś.
Cóż, będzie musiał sobie wziąć co innego.
Panowie, panowie, spokojnie.
Nie prowokuj, bo jeszcze wezmę sobie twoją głowę.
Jesteś ranny, zmęczony. Zaryzykuję.
Poradziłbym sobie z tobą, ale może nie będę musiał. Może się dogadamy.
Ciężko o kompromis. Obaj chcemy domu Maksymiliana.
Nieprawda. Tobie jest potrzebna tylko zawartość, a mnie szkatułka.
Są na dole! Niech będzie. Uściśnijmy sobie dłonie.
O, kamień z serca.
Daj mi tę pieprzoną szkatułkę i chodźmy stąd.
Jak wolisz. Tędy. No, tu nasze drogi się rozchodzą.
Bogom dzięki.
Tak źle było?
Nie, ale mało brakowało, Ewald. Naprawdę mało brakowało. Bywaj, Kasimir. I oby Eufemia do ciebie wróciła.
A, pies ją jebał! Mam tyle złota, że miłość mi do szczęścia niepotrzebna.
Cóż, w takim razie obyście ty i twoja sakiewka żyli długo i szczęśliwie.